Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś mam dla Was kolejny bardzo szybki i prosty w przygotowaniu obiad. Jest to obiad, który praktycznie robi się sam. Szaszłyki z kurczaka, do tego opiekane ziemniaki z parmezanem, jakaś fajna surówka. No i taki obiadek jest gotowy. Zapraszam na przepis. Dokładną listę składników wypisałam również pod filmem. Zaczynam od przygotowania marynaty, w której będziemy umieszczać mięso i warzywa. I tutaj do miski daję jogurt grecki. Następnie dodaję musztardę. U mnie akurat łagodna. Ketchup również łagodny. Następnie dodaję czosnek i przyprawy, sól, pieprz, czosnek granulowany, papryka słodka, przyprawa do kurczaka i wszystko bardzo dokładnie mieszam. I tutaj mam już pokrojony filet z kurczaka w taką dość grubszą kostkę i mięso również tutaj jeszcze przyprawię, dodaję sól, pieprz, może być też przyprawa właśnie do kurczaka czy papryka słodka. Wszystko będę dokładnie mieszać. No i teraz tutaj przekładam mięso do mojej marynaty i dodaję czerwoną cebulę, oczywiście może być również biała, takie większe, grubsze kawałki i paprykę. No i to muszę dokładnie wymieszać, połączyć wszystkie składniki. Teraz wszystko przykrywam folią i odstawiam do lodówki na godzinę, dwie, aby wszystkie smaki się fajnie przegryzły. I przygotowuję teraz ziemniaki. Tutaj mam oliwę z oliwek, może być również olej. No i dodaję przyprawy, papryka słodka, zestaw ziół, tutaj mam y, bazylię, oregano, może być przyprawa do ziemniaków, czosnek granulowany. No i tutaj mam ziemniaki, które pokroiłam na takie cztery części. Powstały tak łódki. Dokładnie sobie to wszystko wymieszam. Ziemniaki z przyprawami również odłożę na kilka minut, aby się wszystko fajnie przegryzło. Tutaj jeszcze posypuję parmezanem, ale parmezanem posypię jeszcze na końcu przed pieczeniem, więc zrobię to dwa razy. No i moje mięso już poleżakowało. Teraz czas na przeniesienie na patyczki do szaszłyków i przekładam cebulę, mięso, paprykę raz z marynatą do zakończenia moich składników. No i teraz wystarczy piekarnik nagrzać na dwieście trzydzieści stopni. Mam tutaj papier do pieczenia i taką dużą blaszkę. Układam wszystkie przygotowane wcześniej szaszłyki. Obok będę układać ziemniaki, więc jeszcze będzie miejsce na ziemniaki.
Ziemniaki już są, na koniec jeszcze ponownie odrobinę parmezanu i to wszystko będę zapiekać około pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu minut. Jeśli szaszłyki się wcześniej, e, upieką, a ziemniaki będą jeszcze twarde czy surowe, to można przykryć mięso, e, na przykład papierem do pieczenia, e, i jeszcze dopiec ziemniaki, więc może to się nierównomiernie upiec, tak jak na przykład było u mnie. No i wszystko już jest gotowe, teraz wystarczy przenieść, e, na talerz. Wykładam opiekane ziemniaki. Następnie obok wykładam moje szaszłyki. No i do tego jeszcze przygotowałam surówkę. Ja tutaj mam surówkę z cebuli, pomidora, ogórka, kapusty pekińskiej. No i mój obiad jest gotowy. Polecam naprawdę serdecznie, jest przepyszny i prosty w przygotowaniu.